Dzień dobry, nazywam się Alan Durajewski. Zajmę się tematem optymalizacji płynności pracy na częściach oraz złożeniach.
Wskażę elementy, na które należy zwrócić szczególną uwagę na etapie modelowania czy też pracy z samym programem. Opowiem także o najczęściej spotykanych błędach i sposobie identyfikacji tych problemów. I do tego konieczne jest działanie w określony sposób, w odpowiednich krokach. Cały ten sposób przedstawię tutaj na przykładzie. Pierwszym etapem jest tak naprawdę identyfikacja środowiska występowania problemu. Tutaj będziemy poruszać się w taki sposób, że najpierw chcemy określić, czy to jest problem jednostkowy dotyczący tylko jednego komputera, czy może jest to problem dokumentacji, na której pracuje cała firma, bądź dysków. Bardziej skupię się tutaj na tych ogólnych aspektach. Ponieważ jeżeli chodzi o problemy z samymi pojedynczymi jednostkami, takie materiały są już przez nas opracowane i znajdują się albo na stronie DPS Today, gdzie mamy wypunktowane, które elementy wpływają na szybkość pracy systemu, jak i samego programu, ale też to wszystko przedstawione zostało na filmie na naszym kanale YouTube'owym. Mamy tutaj dosyć spory materiał, który omawia nam każdy z tych aspektów. Wprowadzając zmiany w samym sposobie działania programu, ale też w ustawieniach komputera, proponowałbym zapisywanie sobie tych elementów i wykonywanie ich w pewnej kolejności, aby określić, co było tutaj problemem, żeby wiedzieć, czego się później wystrzegać. I tak samo ważne jest to, żeby zaplanować sobie cały ten proces, ponieważ jeżeli chcemy sprawdzić, co było powodem, to takie działanie może nam zająć tak naprawdę nawet parę dni. Jeżeli później będziemy wprowadzać zmiany w dokumentacji, to warto później sprawdzić, czy na pewno wszystkie elementy działają poprawnie. Pierwszym elementem, który wpływa na błędy ogólne, jest lokalizacja dokumentacji. To, czy pracujemy na PDM-ie bądź innych dyskach sieciowych. Jeżeli chcemy sprawdzić, czy faktycznie w przypadku naszej dokumentacji problemem jest współpraca z dyskiem sieciowym, najłatwiej zgrać sobie projekt na własny dysk. Jeżeli to będzie nasz problem, to warto sprawdzić albo sterowniki karty sieciowej, albo sam serwer. W przypadku dużych projektów pomocny dla nas także będzie sposób otwierania plików. Jeżeli nie chcemy wprowadzać zmian, to mamy odpowiednie tryby przygotowane przez program do samego chociażby przeglądania projektu. Ważnym elementem są także wersje plików, czy są aktualne z używaną przez nas wersją oprogramowania. Dotyczy to także wersji szablonów, ponieważ jeżeli aktualizujemy oprogramowanie, szablony także powinny być zaktualizowane. Ale nie jest to jedyny element w szablonach, który musimy sprawdzić. To, na jakie wartości, na jakie aspekty zwrócić tutaj uwagę, zaraz zostanie przedstawione na przykładzie. I na koniec sam proces modelowania. Co tak naprawdę wpływa nam tutaj na opóźnienie pracy? Czy to są jakieś poszczególne operacje, czy ich ilość, czy jesteśmy w stanie już projektując jedną pojedynczą część, przygotować ją w taki sposób, aby ta praca na późniejszych etapach była płynniejsza. Do omówienia optymalizacji wybrałem ogólnodostępny model na GrabCADzie. Może to być dla nas dobry taki punkt wyjścia, aby po obejrzeniu tego webinaru porównać działanie programu z tym, co ja będę tutaj zaraz przedstawiał. Zdaję sobie sprawę, że patrząc po drzewku operacji, ten model może być nie do końca optymalny, ale dla naszego przykładu to nawet lepiej. Ponieważ często zdarza się, że pracujemy także na modelach podesłanych przez inne firmy, czy to przez producenta, zobaczymy, jak poradzić sobie z takim elementem. I został zapisany na początku na dysku sieciowym, więc zaraz jak otworzę sobie wersję, która jest zapisana na dysku lokalnym, będziemy mieli porównanie w czasie otwierania samego modelu. Kolejną rzecz, którą tutaj sprawdziłem, jest to aktualna wersja plików. Kolejną rzeczą, która wpływa na płynność pracy w dokumencie, jest to jakość dokumentu. Sprawdzę jeszcze, jak w części nam się to tutaj prezentuje i podejrzewam, że będzie to ta sama jakość dokładnie. Należy też zwrócić uwagę na to, że w tych częściach nie jest przedstawiony sposób przygotowywania tych elementów, ale dodamy sobie także części, które będą wykonane z dostępem do historii. Wrócę jeszcze na chwilę do samego złożenia, aby tutaj opowiedzieć nieco o strukturze. Bardzo ważnym elementem jest ilość wiązań i to chcielibyśmy sobie w jakiś sposób ograniczyć. Jeżeli mamy możliwość, starajmy się wrzucać podzespoły do podzłożeń. Teraz, żeby zobrazować różnicę, otworzę sobie ten sam element, tylko że już u siebie na dysku. Zobaczymy, jaka będzie tutaj różnica w czasie otwierania. Wcześniej zaznaczę, że otworzyło mi się to, z tego co pamiętam, w 60 sekund. I teraz wspominałem, że mamy tutaj aktualne wersje plików. Całą wydajność sprawdzamy sobie w zakładce oceń. Mamy tutaj ocenę wydajności, gdzie mam przedstawione, w jakim czasie zostały otworzone konkretne dokumenty. Mamy przedstawione statystyki i jest tutaj też informacja o naszych ustawieniach. Jeżeli mielibyśmy nieaktualne dokumenty, to także tutaj program by nas o tym poinformował. Jeżeli chcemy zaktualizować dokumenty, to musimy je w nowej wersji programu otworzyć i zapisać. Czasami wystarczy wykonanie zapisu tylko w dokumencie złożenia najwyższego poziomu, żeby zmniejszyć już w jakiś znaczący sposób czas otwierania tego dokumentu. Są także możliwości automatycznego zaktualizowania tych dokumentów, z tym, że tutaj pamiętałbym na pewno o wykonaniu kopii tych dokumentów. Zakładka Wydajność wyświetlania informuje nas o ilości trójkątów graficznych, które też wpływają na płynność pracy. Te trójkąty graficzne zależą od ilości występujących operacji, występujących szczegółów w danej części. Nie ma to związku z ustawieniem szablonów. Chodzi mi tutaj o to, co sprawdzałem sobie na samym początku, czyli na jakość obrazu. Jakość obrazu jest osobną sprawą. Nie wpływa nam tutaj na te trójkąty graficzne. Jeżeli nawet mielibyśmy najniższe ustawienia, tak samo jak powiedzmy w tym przypadku, a będziemy mieli wiele operacji, bardzo skomplikowaną część, to i tak ona będzie nam w jakiś sposób obciążała. Warto tu także wspomnieć, że jeżeli pracujemy na szablonie, który ma dość wysoką jakość obrazu, to generuje się w każdym kolejnym tworzonym elemencie, a jedynym sposobem, żeby zmienić tą wartość, jest wejście do dokumentu, obniżenie tej jakości i zapisanie. I tak byśmy musieli wykonać tą operację z każdym plikiem. I jeżeli to jest mały projekt, to znaczy składa się z niewielu elementów, no to jeszcze nie jest tak źle, ale jeżeli to jest jakiś większy zespół, gdzie już mamy parę tysięcy tych komponentów, ciężko by było nam to wykonać w ten sposób. Trzeba by to wykonać używając do tego dodatkowego programu, ale podpowiedzią może być tutaj to, żeby tą jakość zmniejszyć chociaż w tych najwyższych poziomach złożeń. To już nam jakoś pozytywnie wpłynie na pracę. Wrócę jeszcze na chwilę do trójkątów graficznych. Program pokazuje mi, że jednym z elementów, które bardzo obciążają nam pracę, jak widać jest to tylko jeden element, jest część, która wygląda w taki sposób. Jak widzimy, jest ona bardzo skomplikowana, a jej wielkość to jest mniej więcej 190 mm. Warto sprawdzać takie części i żeby poprawić płynność pracy, możemy użyć funkcji uproszczenia. Sama wielkość geometryczna nie jest aż tak istotna. Ja tutaj włączę ten sam plik, do którego dodałem jakieś takie na szybko zrobione modele obudowy. Elementy, które dodałem, są to dwie części. Zrobione na takim samym szablonie. Jedna nie ma żadnych elementów geometrycznych. Jakość jest tutaj ustawiona na wartościach maksymalnych. Jeżeli chodzi, jakość jest tutaj podobna. Także jest ustawiona na najwyższych wartościach. Wymiary prezentują się w taki sposób. Jeżeli spojrzę sobie teraz na to, jak wstawienie tego elementu wpływa na wydajność, to sprawdzam sobie, czy w ogóle jest odnotowany ten element. Z tego co widzę, nie jest on tutaj wypisany, ale pojawiła się kolejna zakładka, która mnie informuje o problemach właśnie z jakością obrazu. Zwiększę sobie, to znaczy powtórzę w szyku ten tutaj element oraz pierwszy dokument, gdzie nie miałem żadnej geometrii i zobaczę, w jaki sposób program odczytuje to w danej konfiguracji. Ilość powtórzeń tutaj zmienię sobie na 10, żeby to było jakoś bardziej widoczne. Wracam do oceny wydajności i już został ten element tutaj odnotowany. Jeżeli sobie podzielimy to tutaj, wychodzi nam, że element obciążenie 2 ma mniej więcej 3000 trójkątów graficznych, ale tak jak pokazywałem, wymiary tego elementu to metr na metr i mamy jeszcze metr wysokości. A element w drugiej pozycji to jest jedna część o długości 180 mm, więc jest to na pewno znaczna różnica. W pierwszej kolejności obciążone części spowodowane są ilością szczegółów, a nie tym, jakich operacji użyliśmy. I wielkość samego elementu oczywiście ma znaczenie, ale jest to zupełnie inny rząd wielkości. Warto tutaj też zwrócić uwagę na fakt, że mimo tego, że powtórzyłem element obciążenie 1, nie występuje on tutaj, ponieważ ta jakość obrazu jest obciążeniem dopiero w momencie, jeżeli mamy dodaną jakąś geometrię. Kolejna rzecz, która w złożeniu może utrudnić nam pracę, jest to przenikanie się elementów. Ja nieco zmodyfikuję ten element, usunę wycięcie. W ten sposób dodany element także jest dosyć sporym obciążeniem dla programu, więc warto sprawdzić, czy geometrycznie na pewno jest tutaj wszystko ok. I ostatnią rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, możemy sobie zostawić to w tej formie, jest otwieranie złożenia. Ja wyszukam sobie to złożenie najwyższego poziomu i mamy tutaj trzy tryby. Standardowo otwieramy to w pełnej pamięci. Jeżeli mamy ustawienia dużego złożenia, mamy określoną liczbę komponentów, wtedy automatycznie używane są ustawienia dużego złożenia. Jeżeli chcemy nieco poprawić tą pracę na złożeniu, możemy użyć trybu odciążonego, gdzie program wczytuje sobie jakąś część danych, ale do pełnej pamięci wczytuje element tylko ten, na którym w danym momencie pracujemy. Jeżeli wcześniej włączałem sobie ten plik, widzieliście, pokazało mi się tutaj 14 sekund, teraz włączyło się to w 4 sekundy. Te wszystkie pliki są odciążone, ale jeżeli jeden już z nich zaznaczę i rozwinę, mam dostęp do historii jego tworzenia i widać, że zniknęła tutaj ta ikona odciążenia.
Ostatni tryb to było przeglądanie dużego projektu. I w ten sposób możemy otwierać pliki, jeżeli nie mamy zamiaru wprowadzania zmian, chcemy po prostu przejrzeć sobie dany element. Tutaj widać, że element otworzył mi się praktycznie. Jak widać, problemów i powodów, dla których mamy problem z płynną pracą, problemów wydajnościowych, jest wiele. Dlatego ważne jest tutaj zapisywanie tego, co już wykonaliśmy oraz działanie konkretnymi krokami, aby ustalić źródło problemu. Ten materiał dotyczył pracy na plikach części i plikach złożeń. Optymalizacja w dokumentacji 2D zostanie omówiona na kolejnych webinarach.